Muszę wam powiedzieć, że dzień zaczął się cudownie. Wstałem, kawusia, kochanie zrobiła goferki, wziąłem się za prasówkę, a tam... Magia już nie działa. Droga J K Rowling od idolki do czarnego charakteru. Co tak strasznego zrobiła Rowling? Czy chodzi o miliony wydane na działalność charytatywną i to naprawdę spory kawałek własnego majątku? Czy chodzi o to, że w powieści wskazała, że jeden z czarodziejów jest gejem, czy też, że wilkołak to analogia dla osoby chorej na H I V? A może pochwała czarnej Hermiony? Nie, to idealnie nabijało punkty w tym ich obudzonym świecie, więc to było jak najbardziej na propsie. Zaczęło się od pomniejszej zbrodni Cultural Appropriation. Na początku została oskarżona o przywłaszczenie kultury jednego z rdzennych ludów Ameryki Północnej, Nawahów. Na swojej stronie Pottermore kropka com opublikowała serię opowiadań Historia magii w Ameryce Północnej. Jej, jej bohaterami są między innymi skinwalkerzy, postacie, które w legendach Nawahów mogą przybierać postać zwierząt. No i wiadomo, że to jest niedopuszczalne, z kultury danego ludu może korzystać tylko ten lud i wtedy pies z kulawą nogą tą kulturą nie będzie się interesował. Szambo ostatecznie wybiło, kiedy Rowling okazała się być terfką, czyli Trans Exclusionary Radical Feminism. Język sobie można połamać. Chodzi o to, że nie zgadza się ona na istnienie kobiet z penisem, osób menstrua-, menstruujących i podobnych tego typu wynalazków. Trzeba zauważyć, że eskalacja takich postaw w Wielkiej Brytanii była wtedy powszechna i czasowo skorelowana z częstszymi przestępstwami nienawiści wobec osób transpłciowych i większym odsetkiem prób samobójczych wśród tej społeczności. Rowling wstawiła się za Mają Forstater, brytyjską ekonomistką, która zwolnio-, którą zwolniono z pracy w związku z tym, że zamieszczała w mediach społecznościowych transfobiczne wpisy. Pisała na przykład, że forsowanie dogmatu, o trans-, że trans kobiety to kobiety, to totalitaryzm lub kiedy mężczyźni mają makijaż i noszą szpilki oraz sukienki, nie stają się kobietami. Oczywiście, że stają się kobietami. Ja jako dumna transseksualna lesbijka o maskulinarnej prezencji to potwierdzam. Dalej to już właśnie poleciało negowanie istnienia, e, określeń takich jak osoba menstruująca, osoba z macicami. E, Rowling twierdziła, że to nie pozwala na stworzenie prawdziwe, definicji prawdziwej kobiety, a przecież wszyscy wiemy, że trans kobiety to prawdziwe kobiety. Słowa Rowling zyskały aprobatę części lewicowego środowiska także w Polsce. U nas też ujawniły się wtedy terfki. Na szczęście od transfobicznych wypowiedzi Rowling odcięły się postacie z jej książek. Znaczy się aktorzy grający postacie, e, w jej książkach. Jak szkodliwą osobą jest Rowling, najlepiej pokazuje to, że ujął się za nią sam Władimir Putin. Widać tutaj jawny wpływ Kremla na transfobiczne postawy. A więc uwielbiam czwartą falę feminizmu, ponieważ ona kasuje wszystkie przywileje kobiet za jednym zamachem. Nie ma puf!